Cześć, tu Justyna i dziś zapraszam na vloga. Właśnie wybieram się na zakupy, ale najpierw muszę jeszcze podskoczyć do bankomatu, wypłacić pieniądze, ponieważ ostatnimi czasy właśnie staram się bardziej kontrolować wydatki, a posiadanie gotówki właśnie na jedzenie, czyli na taką spożywkę, bardzo mi to ułatwia. No i co? Lecę na te zakupy, odzywam się do Was później. Dobra, teraz to jeszcze wszystko trzeba spakować i jadę do domu.
Po zakupach herbatka i chwila z książką się należy. A wieczorem nadrabiamy pierwszą miłość. Mamy zaległości, bo jak mąż pracuje na drugą zmianę, to w tygodniu nie oglądamy w ogóle. Dziś na śniadanie kanapki z twarożkiem.
Wyszłam na spacer z psem, ale jest tak zimno. O Jezu, naprawdę. <laughs> Wiosno, dlaczego jeszcze nie przychodzisz? Ja wiem, że mamy luty, no ale naprawdę chciałabym, żeby już jednak było troszkę cieplej. Udało mi się wczoraj przeczytać książkę do końca. No i powiem tak, była dobra, a co więcej to powiem Wam w osobnym filmiku. Natomiast dzisiaj zaczynam też książkę, znaczy mam w planach <laughs> zacząć książkę, o której też słyszałam wiele fajnych, pozytywnych opinii, także jestem jej naprawdę bardzo ciekawa. Dzisiaj spacer jest dość krótki, ale Bilo zrobił co musiał i pędzi do domu, bo jest tak zimno, on też nie lubi jak jest zimno. Bardzo prosty pomysł na śniadanie lub taką przekąskę w ciągu dnia. Jogurt naturalny. Do tego trochę granoli. Trochę mieszanki owocowo-orzechowej. Można też dodać owoce. Ja akurat mam jabłko, którego wczoraj nie zjadł Filip, więc sobie je tutaj wkroję. No i już. Smacznego!
Ależ się rozpadało! Spójrzcie tylko na to!
Byłam tu przed chwilą i nic nie było. O wow, robi się z powrotem zima. Kto to jest?
Mama.
A tu?
Nie.
A tu?
Dzieci tata.
Tak, pięknie. A to kto to?
Fuku.
Pucio. A tu?
Dzieci.
Dzidzi. A co ta Dzidzi ma tutaj?
Mi.
Misia. A tu kto?
Babi umia.
Babi ma miał, pewnie. A dziadzia?
Ja to nie mam ja.
<laughs> Dziadzia nie ma miał, no pewnie. A tu co się dzieje?
Si.
Si. Jak robi zupka?
To ból, ból.
A jak robi telefon?
Cin, cin.
Dryn, dryn, pięknie. O, a tu co jest?
Miam.
Miau. Misia woła kotka kici, kici. Jak woła kotka?
Ki, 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 am, am, mam.
Tak, mam dla ciebie am, am, kotku. A Pucio co robi? Co robi Pucio?
Alo, alo.
A z kim on rozmawia?
Babo.
No pewnie, że z babą. Super.
O nie.
Co się stało?
To bubu.
Bubu jest?
To bólu tam.
No, a co misia zrobiła?
Afik.
A psik, no właśnie. I wszyscy wrócili do domu, tak? Okej, udało mi się odłożyć Filipa spać, co zresztą widzieliście. Jako że mam chwilę, właśnie chciałabym do Was troszkę pomówić, bo po pierwsze mam fajną rzecz Wam do polecenia. Jest to czekolada, ale jest naprawdę bardzo dobra. Jest to czekolada Milka MMM Max Choco Jelly. Jest to coś naprawdę pysznego. Po pierwsze jest to czekolada, która strzela, ma w sobie takie draże i ma w sobie żelki. I jedno z dzieci, którym właśnie tą czekoladę podarowaliśmy, powiedziało, że jest to najlepsiejsza, najlepsiejsza czekolada na świecie. Także jeżeli chcecie sprawdzić, jaka to czekolada, to zachęcam Was bardzo. Mam wrażenie, że się nie rozczarujecie. A druga sprawa, z jaką tutaj przychodzę, jest taka, że chciałabym we vlogach poruszać pewne tematy, no bo wiecie, przychodzę tutaj do Was, żeby trochę pogadać i dzisiaj tak trochę babsko, bo chciałabym porozmawiać o makijażu. I ja wiem, że niektóre z Was się nie malują w ogóle, niektóre tylko na jakieś większe wyjścia, inne jakiś taki lekki make-up co jakiś czas sobie robią, a jeszcze inne są w makijażu praktycznie codziennie.
I chciałam się Was spytać, po pierwsze, jak to jest u Was? A po drugie, czy na przestrzeni lat zauważyłyście jakąś zmianę? Bo ja na przykład bardzo. Zacznę może od początku. Zaczęłam malować się w gimnazjum, ale były to nieudolne próby, wiecie, źle dobrany podkład, jakiś tam zbyt słaby puder, który tego nie utrzymywał. Mniejsza o to. Po prostu były to próby nieudolne. Ale po co to właściwie wtedy robiłam? Po pierwsze, żeby starać się ukryć moje niedoskonałości, które w wieku nastoletnim mi towarzyszyły. A po drugie, chciałam trochę ukryć moje czerwienienie się, które wynikało najprawdopodobniej z fobii społecznej, o czym dowiedziałam się dopiero na studiach. No ale wiecie, wtedy tego nie wiedziałam, więc jako rozwiązanie mojego problemu zaczęłam właśnie się malować. No i tak sobie to trwało przez gimnazjum, przez liceum i właściwie jeszcze nawet kawałek studiów. Oczywiście no po pewnym czasie zaczęłam trochę lepiej może dobierać te kolory podkładu i pudru. Natomiast to i tak mam wrażenie nie było jakieś spektakularne. Zresztą nadal nie maluję się spektakularnie, co to to nie. Podczas studiów na przykład miałam taki etap, że bez makijażu nie wyszłam nigdzie, nawet po przysłowiowe bułki do sklepu. Naprawdę to zakrawało trochę o śmieszność już w pewnym momencie, ponieważ bardzo byłam wyczulona na to, co mogą sobie pomyśleć inni. W ogóle po raz pierwszy bardzo dobrze poczułam się w makijażu na swoim ślubie, kiedy to pomalowała mnie kosmetyczka i naprawdę zauważyłam, że z mojej twarzy może jednak coś być fajnego dzięki temu makijażowi. No i od tego czasu zaczęłam sobie tak trochę oglądać tutoriale, coś tam sobie pooglądałam, popróbowałam. No i właśnie zaczął się wtedy taki moment, kiedy ja eksperymentowałam bardzo. Wiecie, tu jakaś kreska, która w ogóle jest dla mnie czymś totalnie niewykonalnym. Jakieś tam a to róże, a to jakieś ciągłe zmiany. Natomiast to, do czego dążę, to to, że z biegiem lat to się trochę u mnie zmieniło. Nie tylko sam wygląd makijażu, ale też podejście do makijażu. Teraz makijaż jest dla mnie czymś, co po prostu dodaje mi trochę pewności siebie, trochę sprawia, że czuję się lepiej, bo nawet kiedy mam na przykład zły dzień i wszystko się dzieje nie tak, jakbym chciała, jeżeli się wtedy umaluję, to zazwyczaj poprawia mi się nieco nastrój.
Natomiast nie jest to coś niezbędnego w moim życiu. Potrafię wyjść teraz do sklepu, czy na spacer z psem, czy gdziekolwiek, do jakiejś biblioteki i tak dalej, bez makijażu i nie stanowi to dla mnie żadnego problemu. Zresztą dzisiaj też nie mam makijażu, no bo skoro wiem, że jestem w domu i nie będę z niego wychodzić, to zazwyczaj się nie maluję. Wiadomo, jeżeli idę do pracy, to chcę wyglądać dobrze, lepiej niż bez makijażu, dlatego ten makijaż robię. Natomiast wiecie, to też nie jest tak, że stałoby się coś okropnego, gdybym nie zdążyła się pomalować i musiała wyjść bez tego makijażu. Oczywiście, że nie. Po prostu poszłabym do pracy bez makijażu. Może czułabym się trochę gorzej, natomiast no, świat by mi się nie zawalił. Kiedyś było to dla mnie nie do pomyślenia. Myślę, że wynika to trochę z tego, że tak w tym okresie nastoletnim jesteśmy bardzo podatni na opinie innych, czyli bardzo zależy nam, żebyśmy byli akceptowani, lubiani przez nasze otoczenie. A z biegiem lat nie chcę powiedzieć, że mniej nam na tym zależy, bo chociaż może faktycznie tak jest, że nie do końca, bo może właśnie wydaje mi się, że to może być związane z tym, że na przykład w wieku nastoletnim jesteśmy bardzo podatni na opinie innych, zależy nam na tym, żeby inni nas dobrze postrzegali, chcemy być lubiani, akceptowani. Natomiast z biegiem lat chyba w procesie dojrzewania okazuje się, że ludzie akceptują nas nawet jeżeli nie mamy tego makijażu, nawet jeśli czasami wyglądamy trochę gorzej. Wiecie, nie zawsze się wygląda jak milion dolarów, nie zawsze jest się w świetnym nastroju. Wydaje mi się też, że właśnie kiedy już jesteśmy trochę bardziej dorośli, to mniej zależy nam na tym, żeby ktoś doceniał nas za to, jak wyglądamy. Ja na przykład wolałabym, żeby ktoś mnie doceniał za inne moje cechy charakteru, a nie wyglądu. Natomiast oczywiście jako kobieta lubię się podobać przede wszystkim sobie, wiadomo, że też mojemu mężowi. Natomiast kiedy patrzę na siebie w lustro teraz bez makijażu, nie mam czegoś takiego jak w wieku nastoletnim, że wtedy nie mogłam praktycznie znieść patrzenia na siebie bez makijażu. W pewnym momencie dotarło do mnie, że jeżeli komuś nie podoba się moja twarz bez makijażu, to nie jest mój problem. To jest problem tej osoby, bo ja nie muszę zadowalać wszystkich, bo ja nie muszę starać się dorównać jakimś tam ideałom, które, tak jak wiemy, często na przykład mają retuszowane zdjęcia, żeby wyglądać tak, jak wyglądają na tych zdjęciach. Poza tym Myślę, że to też wynika z takiej akceptacji tego, akceptacji siebie, akceptacji swojego ciała, tego jak ono wygląda. Wiecie, ja już się na przykład pogodziłam z tym, że wyglądam tak, a nie inaczej, że mam na przykład małe oczy, duży nos czy coś takiego. Kiedyś wydaje mi się, że na pewno miałam z tym problem, na pewno miałam kompleksy na tym tle. Pamiętam też, no bo przecież szukałam sobie tutoriali, jak powiększyć oko makijażem, wiecie. Natomiast teraz po prostu uznałam, że jest tak jak jest, pewnych rzeczy nie zmienię i skoro nie mogę ich zmienić, no to muszę to zaakceptować. To mi też pozwoliło trochę bardziej wyluzować z tym makijażem, w takim sensie, że okej, no dobra, nie pomaluję się, świat się nie zawali, bo dlaczego miałby przez jeden malutki, przez jeden na przykład dzień, w którym ktoś zobaczy mnie nie do końca ogarniętą. Więc tak, ponawiam swoje pytanie, jak to było u Was, kobietki, z tym makijażem? Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, chętnie o tym poczytam. A na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że taki vlog z kilku dni Wam się podobał. Jeśli tak było, zostawcie dla mnie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. A po inne vlogi czy w ogóle filmiki zapraszam tutaj. To co? Do następnego! Pa!